Jak wiecie, sztuczna inteligencja jest coraz szerzej wykorzystywana pośród fotografów i nie wszyscy są z tego zadowoleni, wiadomo, ale dzisiaj mam dla Was coś, co naprawdę jest takim ciekawym użyciem sztucznej inteligencji w celu ułatwienia fotografom życia. Czyli to, co chcę pokazać, nie polega na oddawaniu w ręce sztucznej inteligencji obróbki ani żadnego z kreatywnych etapów tworzenia zdjęcia, a wspomagamy się sztuczną inteligencją, aby szybciej i efektywniej organizować i wyszukiwać swoje zdjęcia. Mowa o programie Excire. Firma, która tworzy ten program, odezwała się do mnie i widzę, że robią aktualnie dużą taką ofensywę marketingową, więc stwierdziłem, że będzie to dla Was po prostu ciekawe zobaczyć, jak to działa w praktyce. Ja Wam to pokażę, opiszę, zanim rzucicie się do zakupu, tak? Dlatego ten film jest sponsorowany, ale moje wnioski zawarte w tym filmie są moje własne, zresztą jak zawsze, i za cel tego materiału obieram sobie pokazanie Wam tego programu, wytłumaczenie, dlaczego powstał, jakie ma funkcjonalności i co najważniejsze, chcę odpowiedzieć na pytanie, czy jest to dla Was warte uwagi. Więc od początku, czym jest program Excire? Jak twórcy tego programu sami o sobie piszą, to jest oprogramowanie oparte na sztucznej inteligencji umożliwiające doskonałe zarządzanie zdjęciami. Ten program ma pomóc wyszukać odpowiednie zdjęcia i je odpowiednio oznaczyć, dodać tagi, pokategoryzować, poukładać w grupy, foldery i pomóc tym wszystkim mądrze zarządzić. Więc jak nie trudno się domyśleć, program ten najbardziej będzie interesujący dla osób, które mają raczej więcej zdjęć niż mniej i nie chcą się po prostu w tym gubić. I tu może niektórzy z Was zadadzą sobie pytanie, czy przypadkiem nie jest to to samo co katalog w Lightroom? Bo jak wiecie, ja z Lightrooma korzystam bardzo dużo i nieskromnie powiem, że ja uważam, że potrafię całkiem dobrze katalogować zdjęcia. Wobec tego, jeśli ktoś robi dużo zdjęć i je potrafi odpowiednio katalogować, to ten program chyba będzie nieprzydatny. No nie do końca tak jest, bo nie jest to kopia funkcji katalogu z Lightroom, bo Excire potrafi znacznie więcej, chociaż ma też wiele wspólnych cech z katalogowaniem Lightrooma, ale ma też bardzo dużo cech, których nigdzie indziej nie znajdziemy. To, co jest najciekawsze w tym programie, to też zaraz pokażę na przykładzie, to jest to, że twórcy naprawdę dobrze zintegrowali sztuczną inteligencję, ale nie do tworzenia obrazów albo do usuwania elementów i tak dalej, czyli to, o czym ostatnio jest dość głośno w programach do obróbki zdjęć, a do wyszukiwania zdjęć. I to potrafią robić bardzo dobrze. To potrafi zaoszczędzić też bardzo wiele czasu nam fotografom. Więc ten program może działać samodzielnie, to znaczy możecie go włączyć, w nim dokonać różnego rodzaju wyborów i potem przenosić wybór do innych programów edycyjnych, takich jak Lightroom, Luminar albo Capture One, ale istnieje też po prostu wtyczka Excire dla użytkowników Lightrooma i to jest tak jakby trochę rozszerzenie funkcji katalogowania w Lightroom o całkiem sensowną sztuczną inteligencję. Ja Wam w tym odcinku pokażę, jak działa ten samodzielny program Excire, czyli nie będę włączał wtyczek, tylko po prostu odpalę program Excire i Wam wszystko w nim pokażę. Aby zacząć z tego korzystać, trzeba zaimportować zdjęcia do Excire i ja się bałem, żeby nie było za dużej próbki zdjęć, żeby nie było tam dziesiątek tysięcy zdjęć, żeby mi nie zmulił komputer, więc wybrałem około dwanaście dwieście zdjęć i program mi je przemielił w szesnaście minut, więc jest naprawdę nieźle. Więc nawet jeśli macie sto albo dwieście tysięcy zdjęć porozrzucanych gdzieś na komputerze, na dyskach, to w przeciągu kilku godzin program je wszystkie przeanalizuje. I no właśnie, przeanalizuje i co dalej? Co nam to daje, tak? Co się stanie po tym przeanalizowaniu? Ten program korzysta z pięciu silników sztucznej inteligencji, więc robi wiele rzeczy i pokażę Wam po kolei, o czym mowa, i ta ostatnia na tej krótkiej liście jest moim zdaniem najbardziej interesująca. Na przykład mamy funkcję automatycznego tagowania zdjęć, czyli z całej bazy zdjęć program dodaje wszystkim zdjęciom odpowiednie tagi, dzięki którym można je szybko pokategoryzować. Jest to ponad sześćset różnych słów kluczowych, można wyszukiwać zdjęcia za pomocą tych tagów, można je wpisywać do X M P, czyli do tych plików, które są obok naszych zdjęć i dzięki temu będziemy mogli z nich korzystać na innych programach do obróbki zdjęć, na przykład w Lightroomie. Wejdźmy do tego programu i zobaczcie, jak to działa. Jesteśmy w programie Excire, mamy wszystkie zdjęcia zaczytane, jestem w tym głównym folderze ze wszystkimi zdjęciami i te automatycznie dodane tagi siedzą tutaj. Trzeba tylko rozwinąć Excire. No i są tutaj różne zdjęcia, które mają na sobie wiele różnych obiektów i takie różne obiekty są też tutaj zaznaczone. Wejdźmy na przykład w kategorię zwierzęta i tu mamy kategorie takie jak duży kot albo na przykład mamy ptaki, to jeszcze można rozwinąć na jakiegoś pingwina. Zobaczmy, co będzie wyświetlone, jak kliknę tutaj na pet, czyli zwierzątko domowe. Widzimy zdjęcia, na których jest zwierzątko domowe, czyli piesek, który jest na smyczy, albo piesek, który jest na rączkach, no takie, który jest zwierzątkiem domowym. Tu na przykład stoi obok na tych zdjęciach, to można sobie też powiększyć ten podgląd. No ale mamy też coś takiego. No to nie jest prawdziwe zwierzątko, to jest figurka. Tutaj mamy w Tajlandii, to pamiętam, było w Bangkoku robione zdjęcie. O, jakieś zwierzątko, no jest to zwierzątko domowe, mamy owieczkę i tak dalej. Zobaczmy, co będzie w kategorii architektura. To mamy na przykład balkony, mosty. Chcę zobaczyć, jakie zdjęcia z tych wszystkich, które tu zaczytałem, mają na sobie mosty, więc klikam to. No i mamy takie zdjęcia, na których są mosty. Kolejna kategoria może być tutaj na przykład zegar. Zobaczmy, czy są zdjęcia, na których mamy zegarki. No i mam tutaj różne zdjęcia z tej kategorii. Mamy natura i w kategorii natura mamy na przykład wiosnę albo plażę. Jak kliknę plaża, to wyświetlą się zdjęcia, na których są widoczne plaże. Tych zdjęć w tym wyborze jest tysiąc osiem. Wszystkie te wyszukiwania, które robimy w programie Excire, się zapisują i według tych wyszukiwań możemy wyświetlać zdjęcia. Czyli jeżeli znaleźliśmy jakieś ciekawe zdjęcia w kategorii na przykład las tutaj i chcemy wrócić do tego zdjęcia gdzieś tam później, to tutaj mamy coś takiego jak results, czyli wyniki. I jak na to klikniemy, to widzimy wszystkie nasze różne wyszukiwania. I na przykład było znalezienie ludzi i tutaj mamy kiedy, które wyszukiwanie było robione i ile zdjęć było zrobionych w tym wyszukaniu. Mamy znalezienie na przykład twarzy, no i wszystkie te różne wyszukania, które robimy, tu się zapisują, tak? A tu jest główny folder. Kolejno mamy funkcję oceny zdjęć i moim zdaniem nie jest to najbardziej niezawodnie działająca funkcjonalność, Ale możemy się tym wspierać i sugerować w wyborze najlepszych zdjęć po jakiejś sesji. Można na przykład dzięki temu posortować zdjęcia od najlepszych do najgorszych i pod uwagę program będzie brał wiele, wiele różnych czynników, których się nauczył po tym, jak ludzie oceniają zdjęcia, czyli ta sztuczna inteligencja była trenowana na tym, jak prawdziwi ludzie, i to nie tylko fotografowie, tylko powiedzmy każdy normalny człowiek ocenia zdjęcia, no i dzięki temu ta ocena jest w jakiś taki sposób dokonywana. Zobaczcie sami. Każde zdjęcie zaczytane do tego programu, tak jak już wiecie, jest tutaj wrzucone do którejś z tych kategorii, które Wam pokazałem, ale możemy również zobaczyć, jak dobre to jest zdjęcie według sztucznej inteligencji, według tego programu. I żeby to zobaczyć, trzeba kliknąć na któreś zdjęcie i tu jak rozwiniemy sobie te narzędzia, to będzie więcej szczegółów. No i mamy metadane i tak dalej, ale tu mamy coś takiego jak score, czyli wynik i mamy ile jakby estetyki jest w tym zdjęciu. I to jest taka skala od zera do stu i to zdjęcie ma akurat czterdzieści trzy przecinek siedem dziewięć, nazwijmy to punktów. No możemy zobaczyć, które zdjęcia są najbardziej estetyczne, a które najmniej. No i przed chwilą mieliśmy taki wynik, to jest toolbar, czyli pasek z narzędziami i tu możemy ustawić różne funkcje sortowania tych zdjęć. No i mamy coś takiego jak sortowanie po estetyce, descending to znaczy w dół, czyli najbardziej estetyczne zdjęcie będzie na samej górze. Więc zobaczmy, które z tych dwunastu tysięcy zdjęć, które zaczytałem do programu, jest najbardziej estetyczne według programu Excire. Mamy tutaj zdjęcia z Dolomitów. No i mamy też takie zdjęcie z Madery, no, w mgle, to jest Las Fanal. No i myślę, że faktycznie tutaj to jest bardzo estetyczne zdjęcie, a tutaj mamy dużo bardzo podobnych zdjęć, bo to był timelapse po prostu. Tu mamy na przykład Lofoty. No i myślę, że w jakimś stopniu ten program się nie myli, bo faktycznie Dolomity, Lofoty albo Madera, tutaj Las Fanal, to są naprawdę takie piękne miejsca w Europie, gdzie zdjęcia wychodzą aż same, tak myślę, można powiedzieć. Tego typu rzeczy można łączyć z innymi wyszukaniami. Przejdźmy do tego, co Wam przed chwilą pokazałem, czyli tutaj sobie wybierzmy jakąś kategorię, a na przykład weźmy naturę i no nie wiem, co to jest ciekawego, no klify, mamy dużo zdjęć z klifami. Wezmę klify, ja nie chcę po prostu wszystkie klify, ale chcę te najbardziej estetyczne, żeby się wyświetliły jako pierwszy, bo obrobiłbym jakieś zdjęcie, na którym jest klif i jest to estetyczne zdjęcie. No i mamy takie zdjęcie tutaj jako przykład. Tutaj również jest to zdjęcie z Madery, no i myślę, że faktycznie wygląda to atrakcyjnie. No i tu mamy zdjęcie z Lofotów, zdjęcie zrobione dosłownie kilka dni temu, bo właśnie wróciłem z Lofotów, kiedy to nagrywam. Kolejno jest funkcja wyszukiwania podobnych zdjęć i to jest na tyle ciekawe, że nie tylko można w ten sposób odrzucać duplikaty, ale też po prostu znaleźć w całym katalogu setek tysięcy zdjęć takie, które mają podobne cechy kolorystyczne albo kompozycyjne i tak dalej. Bo spójrzcie na przykład na to, ja bardzo lubię robić zdjęcie z wyciągniętą ręką i z położonym aparatem i wiem, że robię tego typu zdjęcia W różnych miejscach z różnymi aparatami, więc chciałbym znaleźć podobne zdjęcia do tego z różnych okazji, kiedy je robiłem, bo tutaj jestem akurat znowu na Lofotach, a może kiedyś w Tajlandii zrobiłem podobne zdjęcie. No trudno mi to jest teraz znaleźć, więc można po prostu kliknąć, jak znajdziemy jedno już takie zdjęcie i kliknąć tutaj na lupkę, czyli Find Similar Photos, czyli znajdź podobne zdjęcia. I na tym nie kończy się to narzędzie, bo tu możemy jeszcze bardzo dużo różnych rzeczy pozmieniać. Na przykład możemy znaleźć podobne zdjęcia w obecnym wyszukaniu albo z całej bazy danych, albo z konkretnego folderu. Możemy dodać jakieś słowo kluczowe, że na przykład ma to być aparat, ale na tle gór. Możemy sprawić, żeby to było podobne zdjęcie ze względu na to, co jest w tym zdjęciu, content, albo ze względu na to, jakie ma kolory. I możemy tutaj ustalić, jak podobne to ma być zdjęcie. Czy ma być to wyszukiwanie praktycznie identycznych zdjęć, czy ma być to bardziej tak luźno, że podobne zdjęcia w podobnym klimacie, na tej zasadzie. No i tu możemy ustalić, jak dużo takich zdjęć mamy mieć wyszukanych. Czy tylko dziesięć, czy na przykład więcej. No ja myślę, że jak mam tutaj dwanaście tysięcy różnych zdjęć, to więcej niż, nie wiem, pięćset zdjęć takich nie będę miał w całym katalogu, więc ustawię tutaj limit pięćset i zaczynamy szukać. No i proszę bardzo, mamy wszystkie różne zdjęcia w podobnym klimacie. Tutaj z iPhone'em, tutaj z aparatem jednorazowym czarno-białym Kodaka, a tutaj z tym aparatem jednorazowym, ale kolorowym Kodaka. Mogę to wyszukanie zmienić, żeby były tylko podobne zdjęcia, ale ze względu na kolory. Na tej zasadzie. Więc zobaczmy, co mi ten program teraz znajdzie. Mamy podobne zdjęcia w podobnej kolorystyce, ale już nie ma tego samego w zdjęciu, jeśli chodzi o treść, tak? Tylko są podobne kolory. Jest to podobna kolorystyka. No i teraz dwie najciekawsze funkcje, czyli X-Face A I, czyli funkcja, która wyszukuje twarze, ale robi to naprawdę dobrze, bo spójrzcie, jak to może wyglądać. Ta funkcja dostępna jest tutaj w Find Faces. Po prostu klikamy na to i to nie chodzi o to, że po prostu znajdujemy zdjęcia, gdzie są jakieś twarze, tylko znajdujemy różne kategorie zdjęć. Czy to ma być o, osoba, która jest babykiem, czy dziecko, czy dorosła osoba, czy może ktoś w starszym wieku, czy ma być to portret, czy szukamy zdjęć, gdzie jest po prostu jedna twarz, albo konkretnie dwie twarze, albo konkretnie grupa, czy ma być to męska twarz, czy damska twarz, czy z uśmiechem, czy bez. No i tu na dole te same opcje, co przed chwilą. Czy szukamy w całej bazie danych, w bazie naszych zdjęć, czy może w konkretnym wyszukaniu, które mamy teraz, czy może w konkretnym folderze. I ja sobie wyobrażam, że to może być bardzo dobre narzędzie do robienia takiej wstępnej selekcji dla na przykład fotografów ślubnych. Jeżeli szukają zdjęć na przykład pani młodej, no to ustawiają tutaj, że szukają kogoś, kto jest kobietą i ktoś, kto się uśmiecha. Na przykład w takim przedziale wiekowym, że jest to dorosła osoba i tylko pani młoda, nie żeby ktoś był w tle, tylko tylko jedna osoba, tak? Portretowe zdjęcie. No i wtedy można szukać. Ja wyłączę akurat to, żeby to było kobiece albo męskie, ale zostawię, że szukamy jednego zdjęcia portretowego dorosłej osoby, która się uśmiecha. No i tutaj też ograniczenie powiedzmy do około tysiąca zdjęć mogę zrobić, bo wątpię, żeby tu było więcej zdjęć w tej mojej bazie zdjęć, którą zaczytałem do programu. Więc coś takiego i zobaczcie, jak to działa. Mamy zdjęcia z jedną osobą, która się uśmiecha. I to są wszystko zdjęcia z uśmiechami, więc myślę, że jest to bardzo dobre, żeby zrobić taką szybką selekcję i znaleźć właśnie portrety konkretnie tego, czego szukamy. Jeżeli szukamy zdjęcia konkretnej osoby, żeby znaleźć wszystkie zdjęcia, które mamy z daną osobą na całym komputerze znaleźć, to wystarczy kliknąć na takie zdjęcie, gdzie dana osoba jest. No ja dużo podróżuję z Wiktorem, to jest Wiktor Borsuk tutaj. I teraz po prostu wystarczy kliknąć na opcję, która się nazywa Find People. Ta opcja była przyblokowana tak długo, jak długo nie było wciśniętego zdjęcia, gdzie była jakaś osoba. Więc mamy wybrane takie zdjęcie, klikam na tę opcję, jest rozpoznawanie twarzy i mogę ustawić, że szukamy zdjęć z tą osobą, gdzie ma na przykład otwarte oczy i się uśmiecha. I tak samo mogę ustalić, jak duży ma być jakby błąd, jak duża ma być tolerancja. Czy mają być to zdjęcia, gdzie na pewno to jest ta osoba, to w całej bazie moich zdjęć może będą trzy kolejne takie zdjęcia, które będą bardzo podobne, czy raczej tak luźno ktoś, kto jest podobny, no bo tutaj są okulary, jest kask, jest to trudne do rozpoznania. Więc ja tu polecam ustawić wartość rzędu pięćdziesiąt i wtedy poszukać. No i mamy wszystkie różne zdjęcia z Wiktorem. Tutaj na przykład właśnie niedawno na Lofotach, jak byliśmy razem, tutaj jakieś grupowe zdjęcia, gdzie również jest Wiktor, tu akurat jego brat, który jest bardzo podobny, no ale to nie jest Wiktor. Pewnie jakbym tam ustawił wartość tolerancji wyszukania na bardzo mało, to nie byłoby takiego błędu. Albo tutaj znalazło mojego kolegę Michała, który również nie jest Wiktorem, więc jeżeli chcemy, żeby na pewno ta osoba była wyszukana, to trzeba by było tutaj ustawić, żeby to było bardziej, powiedzmy, konkretne, tak, żeby ta tolerancja była jak najmniejsza. Czyli mam tutaj strict pięć i zobaczmy, czy teraz wyszuka mi to lepiej. No i faktycznie mamy tylko trzy zdjęcia, które są bardzo podobne do tego jednego, które zaznaczyłem, więc w ten sposób można wyszukiwać we wszystkich zdjęciach, które posiadamy, konkretnie te, na których nam zależy. No i teraz ta najciekawsza funkcjonalność wykorzystująca sztuczną inteligencję w Excire to jest ta, którą twórcy tego programu chwalą się najbardziej i ona może ze wszystkich naszych zdjęć wyszukać takie, które mają określone cechy, które możemy wyszukać po prostu wpisując do programu, czego szukamy. I tu jest pierwszy, myślę, taki duży minus programu Excire, bo program ten działa tylko w języku niemieckim oraz angielskim. Niemiecki i angielski, bo angielski najbardziej popularny, a niemiecki, bo twórcy programu są z Niemiec. I dlatego jeżeli chcemy coś wyszukiwać, to jest tutaj to narzędzie największe, czyli chyba najbardziej dumni są z tego narzędzia. No ale właśnie dlatego, że to jest albo niemiecki, albo angielski, to musimy wybrać tutaj język, w którym chcemy wpisywać te nasze polecenia. No i myślę, że angielski dla zdecydowanej większości jest tym, który wybiorą z tych dwóch. Więc mamy E N, no i mogę wpisać, że w całej, tutaj widzimy whole database, w całej naszej bazie danych, bazie zdjęć, mamy wyszukać zdjęcie, na której na przykład jest O, no, zróbmy coś prostego. Sunset, czyli zachód słońca, yy, i plaża, czyli sunset beach. I zobaczmy, czy znajdzie mi takie zdjęcia. No i mamy zdjęcia z zachodem słońca na plaży z różnych miejsc na świecie. Ale zobaczmy, czy znajdzie nam coś bardziej skomplikowanego. Na przykład znajdźmy zdjęcia wszystkich mężczyzn, którzy noszą okulary, więc men in glasses. Możemy wpisać też coś bardzo specyficznego, na przykład men in glasses i dodać, że jest ubrany na czarno. In black clothing. Może coś takiego. Zobaczmy, czy to znajdzie. No i mamy zdjęcia kogoś z okularami, to najprawdopodobniej jestem ja, w czarnym ubraniu, tak, w czarnej bluzie. Na przykład tutaj, to znowu są lofoty, coś te lofoty często wchodzą, no ale tutaj na przykład są okulary, to znowu Wiktor tutaj pozował, sesja była z zegarkiem, no ale nie jest ubrany na czarno. Czyli nie działa to tak idealnie, ale myślę, że można dość konkretne rzeczy znaleźć dzięki wpisywaniu czegoś takiego. O, tutaj mamy Rafała, to na Maderze, ubrał się na czarno. Tutaj znowu ja na łódce, więc znalazło mi różne tego typu zdjęcia. Tu można wpisywać naprawdę wszystko, co nam przyjdzie do głowy, byleby to było po angielsku. Możemy na przykład znaleźć, czy były takie zdjęcia, gdzie ktoś trzymał w ręku kawę. No i mamy różne tego typu zdjęcia, gdzie jest kubek z kawą w ręku. Zobaczmy coś innego. Na przykład ktoś stojący z aparatem, czyli person with camera, na tle zachodu słońca. Sunset in background. No i mamy takie różne zdjęcia właśnie z aparatem i w tle jest zachód słońca. Więc wyobrażam sobie, że jeżeli ktoś szuka konkretnej rzeczy, konkretnej osoby w konkretnej sytuacji, to będzie to dzięki takiemu narzędziu, jakim jest Excire, bardzo łatwe do znalezienia. No ale niestety, jak wspomniałem, jest to tylko po niemiecku albo po angielsku. Zanim to jakoś mocno skrytykuję, że to jest tylko po angielsku albo po niemiecku, chciałbym zaznaczyć, że kiedy zaczynałem tworzyć ten kanał, robiłem pierwsze poradniki z Lightrooma, to wtedy Lightroom też był tylko po angielsku i nie wydawało mi się, że to stanowiło dla Was, dla widzów jakąś barierę. No tutaj w wykorzystywaniu tej funkcji, co prawda nie chodzi o rozumienie tego, co jest napisane na ekranie, a o pisanie polecenia po angielsku, czyli trochę trzeba więcej ogarniać angielskiego, ale myślę, że jest to dla większości osób współcześnie do ogarnięcia. No i jeszcze bardzo ciekawą rzeczą jest funkcja analizowania zdjęć i to daje, ja uważam, niesamowicie interesujący wgląd w to, jakie są wasze zachowania fotograficzne. Spójrzcie. No dla nerdów uważam, że ta funkcja będzie naprawdę bardzo, bardzo interesująca. Mamy zaznaczone wszystkie zdjęcia, tutaj wszystkie, i trzeba wejść w Analytics tutaj u góry. Wchodzimy w to okno i mamy różnego rodzaju narzędzia, które pomagają nam przeanalizować zdjęcia, które wykonaliśmy. Na przykład taki główny widok, który się wyświetla, jest jaki procent tych wszystkich zdjęć były zrobione jakim aparatem. I widzimy, że najwięcej robię zdjęć za pomocą aparatu Sony A siedem Mark cztery, trochę mniej za pomocą Sony A siedem Mark trzy. No i tu jeszcze widzimy Hasselblad. Ja niestety nie mam aparatu Hasselblad, ale chodzi po prostu o aparat w dronie. No i tu jeszcze kolejny dron i kolejny dron.
Nie jestem pewien, który jest którym, no ale to są po prostu te dronowe aparaty. Tego typu dane wyświetlić można również w innym wyglądzie, na przykład coś takiego, albo za pomocą takiej mapy, że widać, którym aparatem ile zdjęć było robione, albo na przykład taki wykres słupkowy, różne tego rodzaju podglądy. No i najlepsze jest to, że to nie jest tylko to, którym robimy aparatem zdjęcia, ale możemy znaleźć tutaj wiele więcej innych naszych przyzwyczajeń i je sobie przeanalizować. Na przykład możemy zobaczyć tutaj po atrybutach nie którym aparatem robimy zdjęcia, na przykład um, jaką wartością przysłony najczęściej robimy zdjęcia. No i mamy taki wykres, który nam to wszystko powie. Sobie wyświetlę może to za pomocą takiego wykresu, czyli najczęściej robię zdjęcia na przysłonie f przez dwa przecinek osiem, trochę rzadziej f przez cztery, f przez czternaście, jeszcze rzadziej, mi się wydaje, że to są te timelapsy, które robię, f przez sześć przecinek trzy i tak dalej. I to wszystko jest tutaj wyświetlone. Również możemy to za pomocą innego wykresu sobie wyświetlić. No i uważam, że to jest bardzo ciekawe, no bo widać, że na przykład takie skrajne wartości jak f przez dwa przecinek dwa, f przez jeden przecinek sześć, z tego korzystam względnie rzadko, a najczęściej po prostu te takie wartości powiedzmy no zdroworozsądkowe, tak? No bo nie chcemy zawsze na pełni otwartej przysłonie robić zdjęcia albo na w pełni domkniętej. Więc widzimy, że z tego korzystam rzadko, więc no chyba nie jest tak źle. Możemy również sprawdzić, na jakim I S O robimy najczęściej zdjęcia. No i widzę, że najczęściej robię na I S O sto, później na I S O pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć i tak dalej. Można też wyświetlić na przykład na jakiej um, ogniskowej robię najczęściej zdjęcia. No i tu się wyświetliły znowu dwie informacje, więc tutaj po prostu kliknę też ogniskowa. No i widzimy, najczęściej robię zdjęcia na ogniskowej siedemdziesiąt milimetrów, trochę rzadziej szesnaście milimetrów, trochę rzadziej trzydzieści pięć i tak dalej, i tak dalej. Więc dla osób, którzy lubią sobie analizować tego typu rzeczy, uważam, że to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz, bardzo ciekawe narzędzie. No i teraz moja opinia, czy to jest przydatne, czy to jest warte swojej ceny i czy powinniście się tym zainteresować? Ja uważam, że najwięcej wartości z tego programu wyciągną osoby, które wpadną do jednej z trzech następujących kategorii. Po pierwsze, dla osób, które mają wielkie ilości zdjęć na dyskach i są one porozrzucane i mają w tym wszystkim po prostu bałagan, a teraz chcą po prostu się do tego zabrać. Mają trochę więcej czasu, chcą przejść od razu do obróbki tych najlepszych zdjęć, zamiast spędzać teraz długie godziny na robieniu porządków i wyszukiwania tych zdjęć. Dla takich osób według mnie ma to bardzo głęboki sens. Druga kategoria osób to te, które robią często bardzo dużo zdjęć, jak na przykład fotografowie ślubni, albo fotografowie mody, albo produktowi, pracujący dla dużych firm, robiących codziennie po tysiące zdjęć, bo tacy fotografowie mogą używać tego programu w celu szybkiego odrzucania tych nieudanych zdjęć, gdzie ktoś zamknął oczy albo się nie uśmiecha, i znajdywania tych perełek, do których następnie siadają, żeby przejść do obróbki.
No i trzecia kategoria osób to będą osoby, które są po prostu zajarane, tak bym to nazwał, takimi rzeczami. Robią porządki, analizują zdjęcia, kategoryzują je na różne sposoby i chcą się dowiedzieć, którym obiektywem albo na jakiej przysłonie najczęściej robią zdjęcia. Czyli osoby, które są po prostu zajawione takimi rzeczami. To uważam, że to są takie trzy kategorie, dla których ten program będzie najbardziej sensowny. No i najważniejsze pytanie, jaka jest cena za tę przyjemność? Sam program Excire Foto, czyli to, co widzieliście w tym odcinku, to jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Za Excire Search do Lightrooma, czyli ta wtyczka do Lightrooma, to jest również prawie tysiąc złotych, a paczka obu tych programów to jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści trzy grosze. Czyli uważam, że nie jest to najtańsze, no nie oszukujmy się, ale myślę, że są grupy osób, dla których to będzie miało głęboki sens. Nie jest to dla wszystkich, ale są osoby, które będą wiedziały, że mm, to może mi pomóc zoptymalizować mój proces obróbki zdjęć, sortowania i tak dalej. No i zawsze, gdy ja się kontaktuję z jakąś firmą, nawiązuję jakąś współpracę, to proszę ich o to, żeby dali jakąś zniżkę dla Was. Bo klasycznie, jeżeli bylibyście zainteresowani, to fajnie, żebyście mieli dzięki obejrzeniu tej recenzji też jakąś możliwość skorzystania z zniżki, więc poprosiłem twórców tego programu i dali taką zniżkę. Klasycznie jest to AMOZNATANIEJ, pisane razem z wielkich liter, ale bez polskich znaków. Wpisując ten kod zniżkowy macie dodatkowo piętnaście procent zniżki na zakup, ale jeżeli chcecie najpierw potestować ten program, zanim go kupicie, to jest możliwość bezpłatnego testowania przez pierwsze dwa tygodnie. I ja polecam to zrobić, bo jest to po prostu bardzo ciekawa rzecz. Ja polecam Wam pobrać to nawet na ten tydzień, dwa tygodnie. Przez dwa tygodnie jest to darmowe i spróbowania po prostu tych funkcjonalności, bo może się okazać, że odkryjecie dla siebie jeszcze jakąś kolejną funkcjonalność, która zoptymalizuje Wasz proces obróbki i sortowania zdjęć. I czy ja będę korzystał z tego programu? No, dla mnie on jest bardziej, bym powiedział, taką ciekawostką. Nie robię tak często i tak dużo zdjęć, żebym wyciągnął z tego programu tę wartość, jaką on może dać. Ale jeżeli robicie codziennie zdjęcia, bo macie taką pracę albo macie naprawdę duże ilości zdjęć, którymi chcecie teraz zarządzić, macie trochę bałagan w tym, to to może być bardzo ciekawe i bardzo przydatne, to wtedy myślę, że warto się tym zainteresować. Więc tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać w komentarzach, czy znaliście ten program, czy o nim słyszeliście i czy jest on dla Was interesujący. No i dajcie mi też znać, czy chcecie, żebym testował różne tego typu programy w przyszłości, w innych odcinkach, żebyście mieli większą świadomość w ewentualnym decydowaniu się na takie programy. Napiszcie mi też. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.